Chcecie coś przegryźć? Mam niezdrowe chipsy, napoje gazowane, cukierki i wafelki. Co chcecie? <laughs> Do poważniejszych spraw. Osoba mówiła o jedzeniu. W sumie to nie powinny być wafelki, tylko ciasteczka. <clears throat> Chyba widzieliście już wcześniej. No właśnie. Tu mam napisane paczka wafelków. Tak naprawdę to są takie ciasteczka, nie wafelki. Wafelki to są takie, wiecie, podłużne. No, więc ciasteczka nieźle, ja chcę jednego. Dałam mu całą paczkę, potem inni także się poczęstowali. To te czekoladowe. A więc od czego by tu zacząć? Gondiela, wyjaśnij wszystkim szczegółowo, co się do tej pory wydarzyło, żeby wszyscy mieli taki sam zasób informacji. <clears throat> W sumie już powiedziałam wszystkim wszystko, no ale dobra. Tak. Pojawienie się Debry, moje obawy wobec niej, jej groźby, historii z wiadrem wody, który wylała Amber i to, że Castiel nie chciał o niczym słyszeć. Nie wspomniałam jedynie o tym, w jakim byłam stanie, gdy rozpłakałam się przez Castiela. Nie chciałam, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Ale i tak mogliby się domyślić. Gdzie można zdobyć jakąś broń? <laughs> No, przecież w grach, no to zawsze, no nie zawsze są bronie, ale przeważnie. Zależy, w jaką grę grasz. Wydaje mi się, że noszenie broni jest nielegalne, szczególnie przez uczniów. <laughs> To jeszcze nieletnich. Armin, uspokój się, nie możemy stracić zimnej krwi. Spójrz na mnie, nienawidzę jej, a ona nie ma o tym zielonego pojęcia. Nigdy się z nią nie pokłócę. Dobra. Mhm. Nie zmienia to faktu, że broń nie jest takim złym pomysłem. To dosyć radykalny sposób, żeby ją zneutralizować. O, to weź pistolet na wodę. Ha, znowu ją oblejemy. Rozo, kontynuuj. Jedyną opanowaną. Jeszcze Nataniel nic nie powiedział. Zastanawiałam się, jak można by odpłacić Debrze za wszystko, co do tej pory zrobiła, nie zachowując się ani dziecinnie, ani wulgarnie i przede wszystkim nie doprowadzając do jej śmierci. <laughs> A, groźne spojrzenia. Gdybyście pozwolili mi się tym zająć, to o wiele szybciej mielibyśmy ten problem z głowy. A co, zakopałbyś się żywcem? Nie w więzieniu, tylko w poprawczaku.
No właśnie, nie wyobrażam sobie, jak moglibyśmy ją przekonać, żeby odpuściła. Może rozsądniej byłoby zrobić na odwrót i namówić jej menadżera, aby ją olał. <laughs> I oleje ją wodą też? <laughs> Znowu? Ale nic o nim nie wiemy. No. Zamknęliśmy się. Zamknęliśmy się w pokoju? Dopiero teraz. <laughs> Prawdziwą gwiazdę. Chwileczkę, myślałam, że naszym celem jest ją ukarać, nie jej pomagać. Nie przerywaj mi. Mówię o tym, w co ona ma uwierzyć. Leo będzie menadżerem, którego jej zaproponujemy. Usłyszałam, jak ktoś zakrztusił się sokiem. Leo? Przecież on nie wygląda jak menadżer, jest nieśmiały, za wiele się nie odzywa, nie sprawia wrażenia, że po prostu się do tego nie nadaje. Dajcie spokój, potrzebuję mojej przemiany, ale na koniec będzie się nadawał idealnie. Kto to jest Leo? <laughs> To chłopak Rosalii, starszy brat Sandra, pracuje niedaleko w sklepie z ubraniami. Aha, okej, a dobra, już go widziała? Nie wiem. <laughs> A skąd wiesz, może poszła do sklepu z ubraniami, no? Co by robiła całymi dniami po szkole? <laughs> Rany, a ty, Suśka, musisz, po prostu musisz wszystko zepsuć i musisz wspominać tego... O! Dobra, dalej. Idziemy. Tak, wszyscy jutro się spotykamy. <laughs> Jednak nie, podzielimy się na małe grupki. A dlaczemuż to? No dobra, no i? <laughs> Musi zacząć się przygotowywać do swojej roli już od dzisiaj. Nie będzie miał czasu, żeby się zająć swoim strojem. Biedny. Mhm. A, dobra, to może się zajmę strojem dla Leo. <laughs> Jakby tu był najpierw. Gondiola powinna się o tym pomyśleć. <clears throat> Chociaż może Armin by mu powiedział, żeby przyszedł na zakupy z nami.
Mogę iść, nie będzie to dla mnie żadnym problemem. Przynajmniej nie będę musiał spędzać dodatkowego dnia w szkole. No dobra, chodź. <coughs> To ty serio nie masz co robić w domu. I z Keniaczem idziemy też. A ty, Rosalio, co będziesz robić? No przecież pójdzie do Leo, bo mam mu przygotować rolę. No dobra. Nic mu jeszcze nie powiedziałaś. Tak, idziemy do domku. Mhm. Ale ich nie ma. Byłaś dzisiaj bardzo cicha. Chciałam, żeby lekcje jak najszybciej się skończyły, a przy okazji połowa klasy mnie nienawidzi. Ty co robisz w mieście? Chciałam poczekać na kogoś pod szkołą. Ale nie jesteśmy pod szkołą. Zgadza się, że powinnam tam wrócić. <laughs> To było mądre, wiesz? A może nie wrócisz? No nie, dobra. To i tak nikogo nie spotkamy. Wszyscy czekają na nas przed szkołą. Wszyscy, czyli Nataniel i Kentin. Zgubiłaś się po drodze? Nie, przeszłam się trochę w międzyczasie, bo nie chciało mi się na was czekać. <laughs> Słuszna uwaga. Idziemy. Szliśmy każdy po swojej stronie. Ciekawe w jaki sposób. Daleko od siebie chyba. Podejdziemy do Nataniela czy do Kentina? A właśnie, nawet nie widzieliście moich lowometrów. Już wam pokazuję. Mamy tak. Z Natanielem mamy wyższy lowometr niż z Kastielem. Okej. Z Leśkiem oczywiście stówka. I tutaj chciałam zobaczyć. A, z Arminem 60, z Kentinem 42. Dobra, wiecie co? Żeby sobie podwyższyć, to podejdziemy do Kentina. O ile mi się szkoła zechce załadować. Dobra, okienko mi się przesunęło, ale okej, nieważne. No to podchodzimy do Kentina. Coś nie tak? Nie, wszystko okej, chciałam tylko trochę z tobą powiedzieć. Szkoda by było iść tak bez słowa. Zrobiła się z ciebie straszna zrzęda. <laughs> A ty jak zwykle jesteś za bardzo ciekawska. Tak wiem, ale gdy myślę o twoich wadach, to ta pierwsza przychodzi mi do głowy. No. Wadach? Bo niby mam ich wiele. A co myślisz, że masz tylko jedną? I co?
Nie ma człowieka, który nie ma wad. To głupie pytanie, wiesz? Chcesz dostać całą listę? <laughs> Oczywiście, że tak. Daj. No, jakie? Tęskniłaś za mną? Wiesz, gdy byłem w szkole wojskowej. Nie za bardzo. <laughs> Aha. Miałam twoją maskotkę za każdym razem, gdy o tobie myślałam, to na nią patrzyłam i od razu czułam się lepiej. Zaglądałaś cały czas do swojej komody, <laughs> żeby zobaczyć tę maskotkę. Och, nie spodziewałem się tego. Ojej. To już teraz wiesz. Dobra, mieliśmy iść do sklepów, a ja się wałęsam. Dobra, idziemy do sklepów. No to jesteśmy, weszliśmy do sklepu z ubraniami. Z ubraniami, ble. <laughs> Przy okazji kupiłabym sobie jeszcze kalesony. Tak na wszelki wypadek. <laughs> Potrzebujemy jakiegoś garnituru, czegoś klasycznego. I okularów przeciwsłonecznych, żeby wyglądał na wyluzowanego. Tak, żeby nie było widać jego oczu. Co one zdradzają. <laughs> Stereotypy działają najlepiej. Wiesz co, Suśka, jakbym cię przefarbowała na blondynkę, to wiesz. <laughs> Co by było? Ej, tamten czarny wygląda całkiem nieźle. Może. Szary też jest niezły. Co do tych blondynek, to ja się stereotypami nie sugeruję. <laughs> Żeby nie było. Dobra. Ja wolę czarny, sama nie wiem, trzeba by je przymierzyć. Ja wolę szary. No dobra, trzeba by je przymierzyć. Przymierzyć je? No, ja przymierzę. <laughs> Tak, nie chcecie ich założyć, żeby sprawdzić, jak się prezentują? Okej. Okej. <laughs> Poczekałam na nich, aż wyjdą z przebieralni. I co? Ty nie będziesz się ze mnie nabijać, okej? A kto to powiedział? Ja chcę wiedzieć i się nie dowiem. Zobacz ilustrację. Bardzo mi się podoba ta ilustracja, jest bardzo ładna. Quentin zawstydzony, a to chyba on mówił. No, dobra. Zamkniemy. Wow, ale klasa. Klasa. Nasza klasa. Dyskutowaliśmy przez chwilę, który garnitur powinniśmy wybrać. Chłopcy byli strasznie zawstydzeni i szybko przebrali się w swoje ubrania. No nigdy w garniturach nie chodzili, czy co? Nie macie tutaj rozpoczęcia i zakończenia roku, chociaż no, nie musieliby się przebierać aż w garnitury, no ale wiecie.
Do czego ty nas zmuszasz? Ja do niczego was nie zmuszam. Haha, sorry, ale wyglądaliście naprawdę świetnie w tych garniturach. Tak elegancko. Dzięki, a ja myślałem, że założę taki garnitur jedynie w dzień naszego ślubu. Naszego ślubu? Co on gada? Ej, ja chciałem powiedzieć mojego ślubu. Mojego, nie twojego. No chyba, że mnie tam zaprosisz. Zrobił się jeszcze bardziej czerwony niż wtedy, gdy założył garnitur. Musiał połknąć jakiegoś buraka. Ojej. Nie rozumiem, dlaczego miałaby cię tam zapraszać. Uuu, Natania. No bo to mój przyjaciel. No i zazwyczaj zaprasza się swoich przyjaciół na ślub. O kurczę, strasznie go to zdenerwowało. <laughs> Suśka, co ty robisz? Bierzemy czarny garnitur z białą koszulą. Mhm. Tak. <laughs> Widzicie, mówiłam wam, że to dobry pomysł, żeby pójść na zakupy. Wracamy. Ej, kurde, <laughs> gdzie ja klikam? Mamy iść do domu. Nie do domu, tylko do szkoły. <laughs> A w ogóle nie mamy iść ani do domu, ani do szkoły. Tylko do Rosalii. <laughs> Ja mogę go zanieść. Gdyby Debra to zobaczyła, mogłaby stwierdzić, że to dosyć dziwne. Lepiej być przesadnie ostrożnym. <laughs> Chyba zaczynamy popadać w paranoję. Jeżeli chcemy, żeby było wiarygodnie, to powinien to zrobić Natania. Dlaczego? Rosalia chyba lubi robić metamorfozy, a Natania właśnie tego potrzebuje. Słucham? Ups. No wiesz, mundurki były modne w poprzedniej epoce, a poza tym jesteś jedynym uczniem, który przychodzi do szkoły w koszuli i krawacie. Ale to fajnie. Co ci w tym przeszkadza? Bardzo lubię ten strój i to nieprawda, że wyszedł z mody, to raczej spodnie wojskowe są przestarzałe. <laughs> No, z drugiej wojny światowej. <laughs> Ech, chyba powinnam ich teraz powstrzymać, zanim przerodzi się w prawdziwą kłótnię. Są lepsze niż twój źle zawiązany krawat. Naprawdę nie chcecie, żebym to ja się tym zajęła? Nie! Okej, okej, spokojnie. Tak, zostawię ich, niech tutaj się kłócą. <laughs> W słodkim flircie wszystko jest możliwe. Okej, idziemy zakończyć swój dzień. No to załatwione. Muszę tylko jutro wrócić do szkoły i dowiedzieć się, jak Rosalia sobie radzi. I czy ma już strój.
Aha. Teraz idę się przebrać i mam ciuch za darmo. W ogóle ubieram kaptur i... Chciałam powiedzieć buty. <laughs> I spodnie. Założymy sobie kaptur na głowę. Ale fajnie. No rany. O, to będzie się świetnie nadawać. Wtopię się w otoczenie. No co ty? Chyba sobie żartujesz ze mnie. A, wróciłam do szkoły. Teraz musimy znaleźć Rozę. Chcesz egzemplarz mojej nowej gazetki? Tematem głównym dzisiejszego wydania są wszystkie twoje bohaterskie czyny, których dokonałaś, odkąd Debra wróciła do szkoły. Super, dziękuję ci bardzo. <laughs> Peggy, to co robisz jest naprawdę złośliwe. Ej, jeżeli nie chciałaś, żeby zostało to uwiecznione na papierze i upublicznione, to trzeba było zachowywać się przyzwoicie. <laughs> Tak, no ja nie miałam tego na myśli, samo jakoś tak wyszło. Przynajmniej wiesz, że o tobie piszę. Napisz o tym, że wszyscy uczniowie zawsze chodzą w tych samych ciuchach. Oprócz Suśki. Co robisz? Szukam Rosalii. Nie widziałaś jej? Okej. Kurde, mogliby dać trochę więcej opcji, a dali nam tylko kryminał. I nie wiem, nie mam za bardzo czasu na czytanie. Dobra, kryminał. Nie ma nic lepszego. Sięgnij po biografie kryminalne. Też są niezłe, a nam lową skoczył niedługo. Dosięgnie chyba Lyśka. Nie, 87. No to na pewno nie, na pewno nie. <laughs> Ale jak on mógł wszystkie kryminały przeczytać? O, nie da się. <laughs> Jest ich tak dużo, że się nie da. Nawet przez tyle lat, ile on żyje. <laughs> No, czytałam kilka. A więc wszystko gra, przystępujemy niedługo do ataku? Jeszcze nie wiem, właśnie szukam Rosalii. Myślałam, że ty zawsze kogoś atakujesz w tych swoich grach. Nie szkodzi. To rzadkość. No rzadko właśnie rozmawiamy, no.
No aż dziwnie, dziwne. Nagle wszyscy są dla mnie mili. O, coś zapisuję w swoim notatniku. Zobaczymy, co on tam bajzgroli. Oparłam się na jego ramieniu. <laughs> Co robisz? Próbuję przeczytać, co napisałeś. Nic nie napisałem, próbowałem coś narysować. Haha, właśnie widzę, narysował ewolucję ludzika z kresek. Wow. Fascynujące. Nie śmiej się, naprawdę się starałem. <laughs> Co chciałeś narysować? To, co miałem w głowie. I o czym myślałeś, gdy to rysowałeś? Ech. O nikim szczególnym. <laughs> W sumie pytanie było inne troszkę, ale okej. O Ninie pewnie. Naprawiła się szatnia? Nie. <laughs> Nuci sprzątając w plecaku. Sprzątając w plecaku. Ciekawe, co on tam sprząta. Wywala jakieś swoje stare ołówki. Przestaniesz mnie w końcu unikać? No, drugi raz cię widzę dopiero, no. Dzisiaj nie robiłam tego specjalnie, po prostu wcześniej na ciebie nie wpadłam. Wcześniej robiłaś to specjalnie? Oczywiście, powiedziałeś mi, że mam się więcej do ciebie nie zbliżać. No to tak robię. A wyskoczyłeś mi na początku odcinka, ty chamie jeden. <laughs> Znowu sobie poszłam. Mam cię gdzieś, Kastielu. Dobra, chyba już nikogo nie znajdziemy. Do szatni nie ma co iść. Rozalia miała być na korytarzu, ale jej też nie ma. Amber. Pff. Co? Dowiedziałam się, że to ty zostałaś ukarana za wylanie wiadra wody na Debrę. Tak, śmieszy cię to? No pewnie, zapewniłaś mi murowane alibi. Stwierdziłam, że nagana nie jest taka zła, jeżeli w zamian będę mogła zemścić się na Debrze i wylać jej wiadro wody z kibla na głowę. Okazało się, że to ty dostałaś naganę, której oczekiwałam. Częściej będę się tego ustawiać. Ustawiaj się w kolejce. Słyszałam was. Co? Kurczę, wie co szykujemy dla Debry? Amber i ty, słyszałam was. Dlaczego nie powiedziałaś, że ty nic nie zrobiłaś? To niesprawiedliwe. Ach, to ponieważ w tym momencie nikt mi nie wierzy, a więc to nie miałoby sensu. Ale przez to dostałaś naganę. To prawda, to jedyna rzecz, która drażni mnie w tej historii. Naprawdę bardzo mi przykro. Dobra, już tak się nie rozczulaj. Rosalia, masz wszystko, czego ci potrzeba. Tak. Wszystko masz. <laughs> Dobrze.
Próbowałam wytłumaczyć dyrektorce, co się wydarzyło, ale nie chciała mnie słuchać. Nie szkodzi, to miłe, że próbowałaś. Jest mi naprawdę przykro, tak bardzo chciałabym pomóc. Może powinnam była mówić głośniej. Dobra, jeszcze kogoś spotkamy oprócz Violetty? O. Proszę, moglibyśmy chwilę porozmawiać? Proszę, jesteś chory? No co jesteś chory? Zaraziłeś się od psa? Wydaje mi się, że odpowiedź jest oczywista. W mgnieniu oka zostałam przyciśnięta do muru. Castiel trzymał swoją rękę nad moją głową. Posłuchaj mnie, jest mi przykro. Poniosło mnie. Nigdy nie powinienem był tego mówić. Zostaw mnie w spokoju, to zbyt łatwe, nigdy ci nie wybaczę. Zostaw mnie w spokoju, ty małpo. Nie, dopóki nie dasz mi skończyć. A więc skończ, słucham. Nie wiem, jak mam przeczytać to. <laughs> Zamieniam się w słuch. Skoro już skończyłeś, to sobie pójdę, okej? <laughs> Przesunął się i mogłam odejść. Dostałem od życia szansę. Znajoma, której udało się wydać własny album chce, abym dla niej grał jako profesjonalista. Jeżeli chcesz mojego dobra, tak jak powiedziałaś, to powinnaś to zrozumieć. Taka okazja drugi raz się nie powtórzy, a ty próbujesz wszystko zepsuć, naciskając na Debrę, żeby odeszła i kłamiąc. Dalej. W tym momencie działasz w najgorszy możliwy sposób przeciwko osobie, która ci nic nie zrobiła. Jasne. Miałem powód, żeby się złościć. Nie kłamałam. Nie rozumiem, dlaczego pokładasz swoje nadzieje w dziewczynie, która już raz cię skrzywdziła. Po prostu wybrała karierę zamiast mnie. Na jej miejscu zrobiłbym to samo. Nie, znam cię. Nigdy nikogo byś tak nie potraktował. Oddaliłam się i zignorowałam go, a potem się zatrzymałam. Odwróciłam się i zrobiłam najbardziej pogardliwą minę, na jaką było mnie stać. Ach, w sumie to Rosalia miała rację. Te ciuchy w ogóle ci nie pasują. Wcześniej miałeś klasę, teraz nie pozostało ci nic specjalnego. Natychmiast sobie poszła. Ładne są te ciuchy, no. Tak bardzo bym chciała, żeby zrozumiał. Ma za swoje, mam nadzieję, że teraz przeze mnie czuje się strasznie. Tak bardzo bym chciała, żeby zrozumiał. Nie mogłam się powstrzymać, żeby się nie odwrócić i na niego nie spojrzeć. On dalej nie spuszczał ze mnie wzroku. Pff. Spodziewał się tego, jestem pewna. A ty powinnaś nosić ubrania, które trochę bardziej podkreślają twoją sylwetkę, aby chociaż sprawiać wrażenie, że jest czego dotknąć. <laughs> Kasia, ty zboczeńcu. W sumie to byłoby na pewno bezcelowe. Podejrzewam, że nawet najbardziej wydekoltowana bluzka ci nie wystarczy. Żartowałeś z mojego biustu już wystarczająco dużo razy. Zmień płytę. Kurczę, jak on to robi? Byłam taka zła, a teraz nie mogę się powstrzymać, żeby się nie uśmiechnąć.
Co za pajac. <laughs> Poczułam rękę na ramieniu, która zaciągnęła mnie do klasy. Myślałam, że to znowu Castiel, ale... Ciii. To był Aleksy. Co robisz? Armin przyszedł ze mną pogadać 2 dni temu. Pewnie już wiesz. Oczywiście ten idiota musiał zacząć wszystko opowiadać na środku korytarza i musiałem kontynuować przed nim moją małą ustawkę. Musiałem poczekać, aż będziemy sami w domu, żeby mu wszystko wytłumaczyć. Twoją ustawkę? Co mu wytłumaczyć? Nie rozumiem nic z tego, co mówisz. Okej. Tak, Aleksy nam tu mówi, że tak naprawdę się na nas nigdy nie gniewał. Tak, tak, tak. Pewnie. Ja wpadłam? To ty przyszedłeś. No, dokładnie. Ach, tak, niby gadasz. No ale co byś się tam dowiedział więcej? No. Co niby myślisz, żeby ci wszystko powiedziała? Nie wiadomo co. Ach. Ojejku. Na jego twarzy pojawił się ogromny uśmiech, a potem zbliżył się do mnie. Co on mi chce zrobić? A, przytulić mnie. <laughs> Zuźka ma oczy jak szare kulki. Pff. Ja. Ścisnął mnie mocno, powstrzymując wybuch śmiechu. No właśnie tam się śmiał na ilustracji. Cii, myślałam, że mieliśmy zachowywać się dyskretnie.
<laughs> To niesprawiedliwe, dlaczego wolisz chłopaków? Bo mniej zawracają głowę niż dziewczyny. Naprawdę to dlatego ja nie zawracam głowy w ogóle. Haha, nie, to nie tylko dlatego. Wiesz, to jedna z tych rzeczy, których nie da się wytłumaczyć. To tak samo jak ty lubisz chłopaków i nie potrafisz powiedzieć dlaczego. W każdym razie, jeżeli chodzi o Debrę, to mogę ci przedstawić kompletną listę, dlaczego odrzuca mnie od dziewczyn. <laughs> Mi tu czymś powiało, ale nie powiem czym. <laughs> Dobra, dalej. Okej, zmykam. Jeżeli ktoś nas tutaj zobaczy, to już po mnie. Dowiedziałeś się czegoś na temat Debry, gdy z nią rozmawiałeś? No, nigdy, nigdy nie był zły. No, nagle wszyscy tacy mili się zrobili w tym odcinku. To jest aż za słodkie. No nie... <laughs> Debra nawet nie podejrzewa, że mamy kreta. Normalnie świsnęliśmy go ze zlewozmywaka, którego Suśka nie ma. <laughs> Ja. Wiecie, że strasznie długo nagrywam. Mieliśmy szukać Rosalii. Widziałam, jak Aleksy przed chwilą stąd wyszedł. Byłaś z nim? Nikt nie może o tym wiedzieć. Ale wcześniej mówiłeś coś innego zupełnie, no. Pokręcone to jest. Pokręcone dialogi, pokręcona historia i w ogóle. Dobra. Uważa, że wiesz, co jest gotowe. Ach tak? Super, idziemy. Ech, nie, poczekam na was jutro na korytarzu, aby sprawdzić, jak potoczyły się sprawy z Debrą. Nie ma mowy, żebym poszedł do parku. To jeszcze gorsze niż klub ogrodników. No wieku. Nie poszedłbyś do parku? To smutne. Przecież park to najlepsze miejsce, jakie można sobie wyobrazić. Idę do parku. Idę sobie. Gondiola, jesteśmy tutaj.